Komisja Zakładowa NSZZ Solidarność przy MAN była głównym inicjatorem powstania w Starachowicach tablicy upamiętniającej legendę Solidarności Annę Walentynowicz. W niedzielę dokonano oficjalnego odsłonięcia tablicy. Uroczystości poprzedziła msza święta i koncert pieśni strajkowych i patriotycznych w wykonaniu Artura Bińka i Kamila Powrózka. Przewodniczący Starachowickiej Solidarności Jan Seweryn przypomniał pokrótce biografię Anny Walentynowicz.
Po wprowadzeniu stanu wojennego wzięła udział w strajku okupacyjnym w Stoczni Gdańskiej. Udało się jej uniknąć aresztowania, ale nie na długo, bo już 18 grudnia została aresztowana i internowana. Z internowania została zwolniona pod koniec lipca 1982 roku. W sierpniu tego roku <clears throat> została ponownie aresztowana i skazana na półtora roku więzienia. Kolejne aresztowanie miało miejsce 4 grudnia 1983 roku, gdy wraz z innymi działaczami Solidarności próbowała zainstalować tablicę upamiętniającą zamordowanych górników kopalni Wujek. Po strajkach sierpniowych 1988 roku Anna Walentynowicz nieufnie patrzyła na potajemne bratanie się komunistów z liderami Solidarności. Sprzeciwiała się rozmowom okrągłego stołu.
Oficjalnego odsłonięcia dokonał wnuk Anny Walentynowicz Piotr, który był niezwykle wzruszony powstaniem tablicy.
To nie jest tylko tablica. To jest trochę, nie, to jest znacznie więcej. Bo oprócz tego, że jest to miejsce jakieś upamiętnienia mojej babci, jest to zarazem dalsze niesienie świadectwa tej prawdy, którą tacy ludzie jak babcia, spychani na gdzieś tam na margines zapomnienia, ludzie, dla których słowa takie jak Bóg, honor, ojczyzna nie były pustymi słowami. Ludzie, którzy nie sprzeniewierzyli tych ideałów, zostali osuwani, spychani, zakrzykiwani. A oni przecież nie chcieli nic dla siebie. Chcieli po prostu lepszej przyszłości dla przyszłych pokoleń Polaków.
Pod tablicą złożono również kwiaty, a na zakończenie jeszcze raz wspólnie odśpiewano pieśni patriotyczne.